Witam w kanale. Nie widziałam nic na temat dzisiejszego tematu, więc zacznijmy od jednej rzeczy. Widziałam to na początku. Dajcie mi pójść do bomb. Bum. Staję się duszkiem. I mogę wrócić do mojego ciała. I na przykład wtedy się chyba odrodzę. Chyba da się zrobić reinkarnację, jeśli ma się kolegę. Nie chcę sprawdzać. Ale dobra. Inna sprawa. Nowa mapa, nowe eksplorowanie. Nowy wygląd. Nie wiedziałam o tym. Przestaniesz pierdzieć. Plecak. Światełko. Wszystko jak zawsze bierzemy. Tylko ciekawe, co to jest. Uj. To jest jak easy money glitch. Team, canopy. Brian Hansen. Co tu się dzieje? No kurde. Nie podoba mi się tu. Mogę ja uciec? Bo nie podoba mi się tu. Co? Czekaj. Co tu się odwala właśnie? Nie wiem, boję się mega. Powinienem wziąć broń? Nie wiem. Kurde, ale dobra, na początku. Czy coś nowego dali? Nie.
Znów zobaczę tą mapę. No kurde, ja nie chcę wchodzić do najgorszego. Kurde, ich coś boli, ja tu nie ważę są. Szukam osób. Nie, jeszcze sam tego nie robię. Mhm. Polskie. To Polska 1.
Fajne.
Biały. Biały z czapką i clown.
Stań przy ścianie. Poczekaj!
Clown.
No.
Clown.
Ej, kto chce taki?
No dobra.
Ja mam painting.
Siema, chcesz być w filmie?
Kto chce painting?
Dawaj, strzelaj!
No dawaj,
Co?
Ja chcę, gdzie ty?
stań przy ścianie, stój przy ścianie.
Ja chcę!
Chcesz być w filmie?
Tak.
Dobra,
Ja chcę być.
Nie wiem, bo ja idę ten.
Painting mam.
Ja idę po prostu na jakiś prywatny kod z ludźmi i ten.
Mam obrazek.
Będziemy sobie kopać, ale się nie zabijać.
Dawajcie, strzelajcie we mnie.
Dobra, to dodaj mnie, gdzie jesteś?
O.
O, dobra, chodź, dodaj mnie.
Dobra, to ty jesteś.
Ja do dołączę.
Proszę, dodaj mnie.
Dobra.
Gdzie ty? A ty już jesteś tu.
Dołączę. O!
Dobra, to jest czerwony.
Balerina cappuccina.
Dawaj, pan!
I jeszcze...
Ej, robię challenge.
A to tyle osób chyba może być, to
Robię challenge. Robimy
Co to jest?
ja dołączam na kod i po prostu dołączę do mnie.
challenge'a.
Dobra, dołącz do siebie.
Jaki masywny duch! Dobra.
Chodźcie do Cosmetic Store'a, robimy challenge.
Daj mi go. Uratuję go! O nie!
Challenge robimy.
Nie macie!
Mniejszy. Stój! Nie! Nie! Nie masz prawa go wyrzucać tam!
Ej, co jest? Typie, zrobiłeś glitcha, nie?
Ja powiem ci.
Dobra, idziemy. A dlaczego robiłem? Bo ja się sam boję. Oczywiście. Jo, siemano.
Mamy na innych, o, dobra.
Ten kopał.
I jeszcze teraz na szarego musimy poczekać.
Jedynie. Ej, kupcie mi ten grappler, proszę.
Ej.
Dobra, dobra, poczekaj.
Typie. Ej, nie chcecie zeksplorować tej nowej mapy?
O, dzięki, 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 dzięki.
Jestem.
Dzięki wielkie.
Ej, weźmiesz mnie na duszka, weźmiesz mnie na duszka, żeby mnie tak trzymać. Na duszka mnie weźmiesz.
Dobra, to musi...
To czekaj, dodaj.
Co, ty się boisz do kopalni?
To czekaj, to ja ciebie zestrzelę. Nie, ja ciebie zestrzelę, typie. Mi bombu kradł.
O kurna.
Ty się boisz do kopalni iść?
No serio?
Nie, lubię, ale... Nie, ale ja wolę, chcę być duszkiem teraz. Dopiero co zacząłem. Dopiero co weszłem do gry.
No to będzie... No
Już
Dobra, mogę też
ja też trochę...
wszedłem!
iść do twojego ciała?
Bardzo taka zmiana.
No mogę. Czekaj, weź mnie stąd.
Wrócimy do
No dobra.
No puść mnie!
Minów, wszedłem do babi.
Dawaj mi to.
O, żyję!
Ej, biały, biały, biały. No ja też wolę teraz...
Dobra, to wiecie co? Ja idę do Armstrong Cave'a.
Jakbym był duszkiem, a teraz bym szedł do kopalni, to bym kogoś
Ja idę do Armstrong Cave.
Czekaj na mnie, ty, czekaj na mnie.
poprosił, żebym był
A czekaj,
Dobra.
duszkiem, ale nie chcę.
to Armstrong Cave, że OG czy nowy?
No ten OG, OG.
Idziemy?
Dobra, dobra.
A dobra, poczekamy na białego.
Co, idziemy do OG. Chodź, chodź, chodź.
No to Armstrong Cave, to już nie wiem, co się tu...
Wszyscy chodźcie.
My chyba mieliśmy do kopalni.
To był Armstrong Cave.
A nie tam.
Nie, idziemy do Armstrong Cave'a, czyli też kopalni, ale bardziej OG.
I lepsze.
No.
Za moich czasów to dopiero było straszne.
To jest chociaż OG.
Bez grapplerów tam chodzić było.
No akurat to prawda. To prawda, mogę potwierdzić. Ej, to chyba szary ma...
Gdzie oni są? I czy boli, że mam tu być sam? No a.
Uważaj na gnoma, uważaj na gnoma. I dogonił mnie! Chodź tutaj, szybko, szybko. I tam jest cave taki, cave, dobra. Jesteśmy.
Poczekajcie na mnie!
O, kurwa, Armstrong.
O kurde, Grażyna!
Dobra.
Grażynka!
Ej, powiedziałem, że jest jakieś...
Wow.
O, szczęście.
Dobrze.
Ja mogę, ja, daj, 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 bo ja muszę latać.
Dobra.
Szybko. Ja ją przytrzymam.
Ja idę chyba do kurczaka.
Gdzie wy?
Gdzie on kurwa był?
Gdzie wy?
O tutaj, tutaj.
Big bum bum!
O kurde.
Dobra. Bomba tu jest chyba. Nie, mimik.
Tak.
Ja idę do kurczaka chyba.
Kurak był z przodu.
Nie, tutaj jest bomba, uważajcie. O kurde. Uważajcie, uciekaj.
Ej, mi do góry nie chce wziąć!
Ej! Pomocy!
Chodź, chodź, chodź.
Weź mnie i uratuj! O kurde.
Dobra.
Skirwalker! Skirwalker!
O, Skinwalker, dobra.
Skirwalker!
Ale...
Gdzie on jest? Kurwa. Spokojnie, spokojnie. Kurna.
Kasper!
A, Jezu!
Gdzie on jest?
No gówno! Gówno to jest!
No kurna, poczekajcie! Dobra, zabiliśmy go, chodź do swojego ciała.
Jest, zginął!
Nie no, sobie umieram.
A to jest
Popatrzcie.
Idziemy!
O kurde.
Dobra.
No jak to się...
O! Jakie mam szczęście!
Jestem!
Ej, bo ja dropnąłem tego z mimika.
Powróciłem! Ej, bo mi cię... Dobra, ja wam wywalam to, co mam, bo ja muszę...
Dobra.
Nie dam rady
Uważajcie na minę. Wiecie co?
A nie, kurak jest tu z przodu, kurak tu z przodu jest.
Ja chyba idę... Uważajcie, kurczak! Wow!
Czekaj, od kiedy on skacze?
Nie, kurczak!
A, on mnie bije!
Nie wolno skakać. Skakanie jest bardzo niemiłe.
Pomocy, ała! Dostaję!
Ty wróżyłeś! Ty jesteś jedyną osobą!
Ej, chłopaki, bo ja straciłem tego. Nie, nie, nie! Ej, człowieku! Poczekaj!
Ej, nie umiem... Lecę do ciebie!
Siemano. Siemano.
Kurde, muszę uważać. Uważajcie, uważajcie!
Mega, ponieważ ten...
Ej, ty, Golden, Golden, musisz zresztą innych.
Cześć!
Kurak idzie, kurak idzie.
Bracie,
Zabrał broń.
cześć, bracie! Dobra, teraz ja ciebie łapię, czekaj, ja ci złapię, chodź.
Chodź, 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 chodźcie. Musimy uzdrowić innych.
Ej, mimik! Mimik! Mimik, Skinwalker tu jest.
Poczekajcie.
Wziął mnie! Wziął mnie, brat!
O kurna, kurczak, kurczak, kurczak!
Brat!
Ej, bo mnie się stało źle. Czemu ja to już? Wezmę.
Szybko! Nie zdążyli! Czekaj, ja biorę...
Gdzie wy jesteście?
Nie!
Bo ja jestem tutaj nad lawą.
Ej, dasz mi jeden grappler. Dasz grappler, please.
Dobra, dobra, biedak.
Nie, nie ma. Jeden.
Jeszcze drugi jest dla innego, jak umrze.
Dobra, to ja biorę łom.
Powinien dać łopatę. Fuck. Mój dobrze, jakby taki garden update. O! Że można hodować sobie na przykład
Lecę.
jak Grow a Garden z Robloxa. O kurde. Gówniarz.
Kurde, dziadek. Dziad tu jest.
Zabiłem go.
O, zabiłeś go.
No.
Fajnie.
Tu. Teraz na górę.
Ja pamiętam.
Ty to możesz otwierać.
Ej, kurde.
Gdzie oni?
O Jezu!
Zrespili,
Tak, Ej, stary, zobacz, sztabka złota.
O tutaj.
Jest granat, granat.
Elo!
Wiesz, co możemy zrobić?
Sztabka.
Granat mamy.
Tutaj sztabka
Mi
Kurczak, kurczak,
złota
bomboklot będzie, jej.
poczekajcie.
i taki posąg. Ej, no patrzcie tutaj. Na to.
Dobra, czekaj, bo to trzeba iść dalej.
Taki mały posąg. Chyba nie warto go brać. Tutaj nic nie ma.
O, tu jest...
Tutaj nic nie ma, można.
Ratujcie mnie, uratujcie mnie, poczekajcie.
Gdzie oni?
Czekaj. Gdzie kurak?
Uważaj na kurczaka, uważaj na kurczaka.
O kurde. On nosi mojego pikapsa.
Zabijcie go, zabijcie go!
Kastracji. Powinien przejść.
Kurde. Jest! Zabiliście go! Dobra, bierzcie mnie do mojego ciała.
Ej, bo on może się zrespawnić.
Jej, dziękuję wam, dziękuję wam.
On może się zrespawnić.
Jezu! Nie no, mimik!
Wierzę! Ała!
Zabrałam jajo.
Się nawala. Jakaś małpa
Weź mnie ulecz.
Ej, on zniknął w lawie, zniknął w lawie, dobra.
On zginął! Zginął! Dobrze!
Co?
Wiecie co?
Dobrze sobie tak!
Chodźcie, chodźcie, wiecie co?
Zginął w lawie!
Nie, czekajcie. Ktoś tutaj umarł? Ktoś tutaj umarł? Nie, dobra, chodźcie, dobra. Wracamy czy nie?
Dawaj. Dawaj, buty.
Dobra, chodźmy wracać. Wszyscy, wszyscy na... Kurna, chyba zostawiliśmy kogoś.
O kurde, to ja już...
Czekajcie, jesteśmy na starcie.
Co?
O kurde.
No. Dobra.
Czy nie?
Nie!
Co ty tam wkładłeś?
Nie! Nie!
Przeczy.
A nie brałeś ten posągu tego małego?
Mój stary kolega!
Nie, bo on się sprzedaje za $4.
Po prostu też się pogodzi. Też się pogodzi.
Ale warto też...
Szukałem cię już przez kilka miesięcy i chciałem cię przeprosić za to.
Siema Antek! Cześć Antek! Siema Antek, to ja!
Dobra, może...
Siema.
Ole kur...
Dobra, możemy się przeprosić.
Bye.
Poczekaj.
Bye.
Dobra, sorry.
Bye, to ja, to miłosierny
Piątka.
Sorry.
Samarytanin.
Dobra.
Bym wam coś dał, ale muszę skopiować.
Dobra.
Ale
Kacper.
Ja cię dodam.
Dobra.
żółty, piątka, piątka.
Mam cię dalej.
A co wam skopiować?
Dobra.
Nie wiem.
No i kurde! To nic. Więc ja chciałbym was pożegnać w tym filmie i widzimy się następnym razem. Pa, pa.